Miliony utopione za Odrą.
To przedsięwzięcie nie ma szans bytu.
Odznaczeni za walkę z komunizmem.
Bo się było tak pod obstrzałem wszystkich instytucji.
Poniedziałek, dwudziesty siódmy dzień czerwca. Agnieszka Jankowska, witam i zapraszam na wydarzenia. Ponad siedemdziesiąt milionów złotych kosztowały K G H M Polską Miedź bezowocne, jak się okazało, badania geologiczne w Saksonii. Chodzi o obszary koncesyjne Weisswasser i Weisswasser dwa. Poszukiwania złóż rud miedzi na tym terenie trwały pięć lat. K G H M wystąpił już do Wyższego Saksońskiego Urzędu Górniczego we Freibergu o uchylenie zezwoleń w tym zakresie.
Wszystko zaczęło się w dwa tysiące siódmym roku, kiedy to Herbert Wirth, ówczesny wiceprezes spółki K G H M Cuprum, a potem prezes całego miedziowego koncernu, podjął decyzję o zaangażowaniu się w projekt poszukiwania złóż rud miedzi za Odrą w Weisswasser. Badania geologiczne trwały pięć lat.
Wyniki z tych badań geologicznych wykazały bardzo małą mineralizację, co spowodowało, że K G H M podjął decyzję o zaprzestaniu tego projektu.
Takim obrotem sprawy nie jest zaskoczony Józef Czyczerski, przewodniczący Miedziowej Solidarności i przedstawiciel załogi w Radzie Nadzorczej K G H M. Jak dodaje, już w dwa tysiące dziesiątym roku pojawiły się informacje, że to przedsięwzięcie jest pod dużym znakiem zapytania.
Ze wszystkich danych, które były w ten czas dostępne, wynikało, że to przedsięwzięcie nie ma szans bytu. E, jedyny otwór, który na dwadzieścia chyba cztery otwory, które zostały wy-, wywiercone na terenie N R D, jedynie jeden otwór z roku sześćdziesiątego wskazywał mineralizację.
Anna Osadczuk podkreśla, że, tu cytat, był to projekt eksploracyjny i przez cały czas nie wyszedł z fazy badań. Okazał się jednak bardzo kosztowny.
Od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące piętnastego wykonaliśmy cztery, pięć otworów. To były koszty w okolicach nie, niecałe piętnaście milionów euro.
Prezes Wirth poinformował, że ten projekt jest nieefektywny, bo tak w ten czas takiego użyto stwierdzenia. A dzisiaj już wiemy, że bezzasadnie wydaliśmy siedemdziesiąt milionów złotych i z tego projektu zostali, wycofaliśmy się w związku z tym, że koncesja wygasła.
Przeczuwając, że projekt badawczy za Odrą jest bezcelowy, już w dwa tysiące dziesiątym roku Czyczerski złożył w legnickiej prokuraturze wniosek o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez prezesa Miedziowej Spółki. Wtedy nie wszczęto postępowania. Teraz, zdaniem szefa Miedziowej Solidarności, prokuratura powinna wrócić do sprawy.
Jerzy Lipiński, Edward Wultański, Antoni Wysocki. Jako działacze Solidarności walczyli z systemem komunistycznym w czasach P R L u. Działali ostrożnie, aby nie wpaść w ręce bezpieki, a ich cel był jeden – odzyskanie suwerenności przez Polskę. Za swoje zasługi i odwagę zostali odznaczeni Krzyżami Wolności i Niepodległości. Uroczysta ceremonia odbyła się we Wrocławiu.
Krzyż Wolności i Solidarności to jedyne odznaczenie, które honoruje dokonania Polaków w walce przeciwko systemowi komunistycznemu. Wyróżnienie przyznawane jest od dwa tysiące dziesiątego roku. W tym roku tylko we Wrocławiu Krzyżem Wolności i Solidarności uhonorowano trzydzieści osób.
Odznaczani, dekorowani tym odznaczeniem są osoby, które doznały prześladowań oraz czynnie uczestniczyły w walce, w staraniach o przywrócenie niepodległego państwa polskiemu, polskiego.
Podczas uroczystości, która odbyła się w auli Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich we Wrocławiu, wyróżnienie przyjęło trzech mieszkańców Zagłębia Miedziowego. To kolejna grupa wyróżnionych osób.
Myślę, że jeszcze do następni, z tego względu, że tych wniosków poszło dużo, dużo więcej. Ja w dalszym ciągu poszukuję jeszcze kontaktu z osobami, które naprawdę tak zasługują na takie wyróżnienie.
Czym wyróżniają się osoby uhonorowane Krzyżem Wolności i Solidarności?
Postawą, postawą społeczną, postawą moralną tych ludzi w tych trudnych czasach stanu wojennego i nie tylko w czasach stanu wojennego, bo również w osiemdziesiątym dziewiątym roku ci ludzie dali się zapisać naprawdę złotymi zgłoskami w historii Zagłębia Miedziowego.
Jednym z nich był Antoni Wysocki, który zajmował się między innymi edukowaniem kolegów w zakresie przysługujących im praw, prowadził także magazyn papieru dla podziemia, a także kolportował opozycyjne materiały. W walce o wolność kraju ryzykował wiele.
W siedemdziesiątym dziewiątym roku zostałem sam z dwojgiem dzieci i zajmować się działalnością e, e, antykomunistyczną i samemu wychowywać dzieci było bardzo trudno, bo się było tak pod ostrzałem wszystkich instytucji. No po drugie świadomość, że jak mnie zamkną czy, czy zabiją, to, to dzieci całkowicie zostaną sierotami. Ale mimo to starałem się jakoś godzić.
Edward Wultański z Lubina w czasach P R L u pracował jako plastyk, w związku z czym miał sporo możliwości, aby przekazywać treści opozycjonistów.
W informacji byłem, no, Radio Solidarność i wszelkie <laughs> napisy i tak dalej, znaczki, ulotki, wszystko co, co z drukiem związane, druk, druk także.
Przez cały okres swojej opozycyjnej działalności był obserwowany przez służby bezpieczeństwa i poddawany wielu naciskom. Mając na uwadze taką cenę, czy Edward Wultański zdecydowałby się ponownie na walkę z systemem?
Tak, jeszcze raz i trochę lepiej, bardziej ostrzej, także to, że nas Solidarność Walczącą uważano za ostrą, za radykalną, to nie, to po czasie ja uważam i wtedy już uważałem, że wcale to Prawda musi być prawdą, albo tak, albo tak i koniec.
O przyznanie wybranym osobom Krzyża Wolności i Solidarności do głowy państwa może wnioskować tylko I P N. Procedura, której celem jest sprawdzenie zaangażowania kandydatów w działalność opozycyjną, jest skomplikowana.
Wymaga sprawdzeń w naszych archiwach w całym kraju, w związku z czym zwykle ta procedura trwa kilka, kilka miesięcy, zanim możemy taki gotowy wniosek wysłać do pana prezydenta. Czasem też problemem jest to, że działalność niektórych osób, które niewątpliwie były zaangażowane w opozycję antykomunistyczną, nie została udokumentowana w naszych archiwach i wówczas musimy poszukiwać świadków, jakichś innych źródeł, które uzasadnią taki wniosek.
Do tej pory Krzyżem Wolności i Solidarności w samym Wrocławiu odznaczono sto osób.
Występy rockowych zespołów zainaugurowały Dni Lubina. Kilkaset osób przyszło na Błonia, aby dobrze się bawić. Jedną z głównych atrakcji była walka strongmanów, którzy dźwigali opony i prężyli swoje muskuły. Były również koncerty dla dorosłej publiczności, a dla młodszych strefa dziecka i wesołe miasteczko.
Po raz kolejny początek Dni Lubina zbiegł się z zakończeniem roku szkolnego. Młodzież świętowała więc na Błoniach początek wakacji. Impreza rozpoczęła się w piątek dwudziestego czwartego czerwca. Jako pierwsza na lubińskiej scenie wystąpiła Jula, idolka nastolatek, która zaśpiewała swoje największe przeboje, takie jak Za każdym razem czy Zatrzymajmy czas.
Piosenki o miłości głównie trafiają do e, nastolatków, aczkolwiek e, to nie jest tak, że to jest zły target. Ja uwielbiam ten target. To są tak pozytywnie nastawieni do świata ludzie. Oni wnoszą tyle energii, tyle ciepła ci dają, tyle pięknych słów.
Po frekwencji podczas koncertu bez problemu można powiedzieć, że to druga gwiazda wieczoru skradła serce Lubinian, a był nią Tede, czyli jeden z najbardziej znanych polskich raperów. To on przyciągnął zdecydowaną większość mieszkańców Lubina na Błonia. Na jego koncercie było kilkaset osób, które razem z nim śpiewały i tańczyły pod sceną. Raper przygotował dla swoich fanów wyjątkowe upominki, takie jak czapki, płyty, a nawet buty, które rozdawał prosto z estrady.
Myślę, że dlatego, że ja to kocham i tak do tego podchodzę, dlatego też y, święcę teraz triumfy, ponieważ ludzie przychodzą na koncerty, czują, że nie udaję tego, po prostu lubię to robić i to jest świetne. No.
Pierwszy dzień imprezy zakończył występ zespołu Blade Loki. Wrocławska grupa mocnym brzmieniem punk rocka przygotowała Lubinian na kolejny dzień pełen atrakcji.
Jeszcze dawno, dawno temu to ja akurat próbowałem dobierać muzykę, muzykę, ale w związku z tym, że przeformatowaliśmy pewną działalność firmy, są osoby w firmie, które znają się na muzyce disco polo, ja się nie znam, znają się na hip-hopie, ja się nie znam, na muzyce dla młodszych panien też się nie znam. W związku z tym to jest tak, że to one dobierają e, wykonawców. E, czy no niewątpliwie przez profil Dni Lubina, konsultując się też z mieszkańcami.
Spacer farmera, gumowy koszmar i kaczory. Tak rozpoczął się drugi dzień imprezy na lubińskich Błoniach. To tylko niektóre z zadań, z jakimi musieli zmierzyć się strongmeni z Polski i Węgier. Organizatorem zawodów był Ireneusz Kuraś, który mimo iż nie brał czynnego udziału w zawodach, to sprawował pieczę nad ich prawidłowym przebiegiem.
Lubiński strongman od lat również pomaga osobom, które chciałyby zacząć uprawiać ten sport, bo jak sam przyznaje, swoje pierwsze kroki stawiał od najmłodszych lat.
No ja z racji tego, że trenowałem kulturystykę i byłem dosyć silnym i dosyć dużym mężczyzną, stwierdziłem, że kulturystyka nie do końca jest dla mnie sportem, który jakby mi imponuje i, i jakby godzę się z tą rygorystyczną dietą i z tym wszystkim, z tym rzeźbieniem ciała. Stwierdziłem, że strongman, czyli dźwiganie ciężarów, a przy tym też trzymanie jakiejś sylwetki bardziej mi odpowiada. Zainteresowałem się, zacząłem startować, odniosłem pewne sukcesy, no i złapałem bakcyla.
Dla najmłodszych organizator także przygotował wiele atrakcji. Były karuzele, dmuchane zjeżdżalnie czy mini basen z dmuchanymi piłkami. Gry i zabawy milusińskim zapewnił również prowadzący imprezę Rafał Ratajczak. Po południu przyszedł czas na koncerty. Gwiazdami sceny były zespoły disco polo, takie jak Kama Sutra czy Freaky Boys. Tuż przed występem zespołu Long and Junior imprezę trzeba było przerwać ze względu na nawałnicę, która przeszła przez miasto.
Oglądacie Państwo poniedziałkowe wydarzenia, a w nich jeszcze... Legnica świętowała.
Fajnie, że jest dużo, duży plac zabaw, duże atrakcje.
W Alei Kasztanowej królowało rękodzieło.
Wykonuję szkło artystyczne.
Święto miasta obchodziła także Legnica. Tysiące osób bawiło się na lotnisku podczas trzydniowej imprezy. Najwytrwalszym nie przeszkadzały ani piątkowy upał, ani sobotnia ulewa. Najlepszą pogodę miała niedzielna publiczność, która z racji młodego wieku bardzo spontanicznie reagowała na artystyczny przekaz ze sceny.
W pierwszym dniu zabawy bez względu na wiek i płeć widownia szalała pod sceną, śpiewając ulubione szlagiery zespołów disco polo. Niekwestionowaną gwiazdą wieczoru była grupa Weekend, która właściwie już tylko akompaniowała publiczności podczas wykonywania swego mega hitu Ona tańczy dla mnie. Przepis na sukces wydaje się być prosty.
Ja robię wszystko na sto procent i robię to z całego serducha, to mi sprawia frajdę. Ja zawsze powtarzam, jeżeli nie będę miał z tego frajdy, jeżeli przestanie, jeżeli wyjdę na scenę kiedyś z musu, to ja po prostu już tam nie będę wychodził. Ja wychodzę na scenę, bo lubię, chcę, uwielbiam być na scenie i to chyba jest cały przepis i magia tego wszystkiego.
Lotnisko zamieniło się w wakacyjne miasteczko. Były karuzele, diabelskie młyny, tory wyścigowe i mnóstwo atrakcji charakterystycznych dla Luna Parków.
Nie boi się pan?
Nie, ona jest wariatka, zawsze chętnie y, korzysta z karuzel.
A jak się panu Święto Miasta podoba?
Bardzo dobrze. Jeszcze nie dotarliśmy na scenę, ale fajnie, że jest dużo, duży plac zabaw, duże atrakcje.
Na święcie miasta najbardziej się podoba
Disco polo. Chyba że jest też fajne zespoły są na drugi dzień. No. Ale jutro to tak bardziej dla takich trochę wiekowych.
Sobota stała pod znakiem muzyki disco dance. Gwiazdami wieczoru były legendarne grupy lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Najpierw zaprezentował się Bad Boys Blue. Soliście towarzyszyły dwie wyjątkowo urodziwe Polki, żona i jej siostra, które śpiewają w chórkach. Po nich na scenie pojawili się panowie z Papa D, znanego wcześniej jako Papa Dance. Zespół ten miał kiedyś ponad pięćdziesiąt fanklubów w kraju.
Tutaj w Legnicy też mieliśmy swój fanklub, mm, bardzo prężnie zresztą działający. Pamiętam, że jak wygraliśmy festiwal w Opolu w osiemdziesiątym siódmym i osiemdziesiątym ósmym roku, raz piosenką Maxi Single, a raz piosenką o Monalizie. To właśnie e, fankluby tutaj z Dolnego Śląska, z okolicy bardzo prężnie działały i jak odczytywane były wyniki z Wrocławia, e, z ośrodka telewizyjnego tutaj, to zawsze było Papa Dance na pierwszym miejscu.
Na niedzielnym finale Święta Legnicy pojawiła się zupełnie inna publiczność. Widowni serca skradły przede wszystkim Łąki One. Ich lider to urodzony showman, który doskonale wie, jak rozgrzać emocje do czerwoności. W rytm ich muzyki kołysali się wszyscy bez wyjątku.
Korzystamy z wszelkich aspektów muzyki, że tak powiem, energetycznej, czyli zahaczamy o house, o disco, czasami o techno, nie boimy się rock'n'rolla, którego uwielbiamy i też często to słychać. Więc po prostu bawimy się muzyką i ta eklektyczność powoduje, że, że dużo osób nas słucha.
Początek wakacji wyraźnie sprzyjał przyjaznej atmosferze.
Jesteśmy najlepszą ekipą na tych dniach Legnicy. Tak, tak, to właśnie to jest prawda. Alkus, skład!
A jak się bawicie?
Za... Powiedzcie coś cenzuralnego. Oczy zielone! Oszalałem!
Na zakończenie święta wystąpiły Strachy na Lachy i Grabarz, który przypomniał, że ich nazwa zespołu zmieniła się właśnie po historycznym koncercie, jaki dali w Legnicy.
Pierwszy koncert Strachów na Lachy odbył się w Legnicy we wrześniu roku dwutysięcznego pierwszego. To jeszcze wtedy nie były Strachy na Lachy. Nazywaliśmy się Grabarz plus ktoś tam jeszcze, bo do końca nie było wiadomo, kto tam w końcu ostatecznie wystąpi.
Zdaniem publiczności największą rewelacją święta Legnicy były Łąki One, które w jednogłośnej opinii dały najbardziej energetyczny koncert. Niektórzy poczuli taki przypływ emocji, że postanowili wejść na scenę i zaśpiewać razem z artystami.
Ponad stu wystawców Polski i zagranicy zaprezentowało swoje wyroby na dziesiątym Ogólnopolskim Festiwalu Rękodzieła. Wyjątkową biżuterię, lniane stroje czy dmuchane szkło mogli kupić chętni, którzy przyszli do Alei Kasztanowej w Lubinie. Można było także skosztować specjałów kulinarnych z całej Polski.
Festiwal Rękodzieła to już coroczna tradycja w Lubinie. Przez dwa dni w Alei Kasztanowej było pięknie, kolorowo i bardzo oryginalnie. Nawet najbardziej wymagający lubinianie mogli znaleźć coś dla siebie.
Prawdziwe wyroby artystyczne, przepiękną biżuterię, przepiękną ceramikę, wyroby drewniane. To są rzeczy unikatowe.
Wystawcy przyjechali z różnych zakątków Polski. Jednym z nich był Marek Jargiło, który na swoim stanowisku prezentował wyjątkowe wyroby szklane. Wielobarwne, ręcznie dmuchane, a później malowane szkło zobaczyli lubinianie na jednym z pierwszych stanowisk. Na oczach wszystkich spacerowiczów wystawca pokazywał, jak robi się te unikatowe przedmioty.
Wykonuję szkło artystyczne, jest to szkło formowane ręcznie.
Skąd, stąd wynika, iż forma każda, która powstanie, jest w pewnym sensie niepowtarzalna. Może być bardzo podobna do jedna do drugiej, ale nie będzie identyczna. Nasze szkło jest jakby z recyklingu. Jest to szkło z jakiejś stłuczki, przeważnie jest to stłuczka bezbarwna.
Ozdoby do pokoi dziecięcych czy aniołki ze specjalną dedykacją można było kupić na stoisku u pani Agnieszki. Aniołki z masy solnej wyrabia się w specjalny sposób, który wymaga poświęcenia nawet kilku godzin.
To są figurki akurat z masy solnej, termoutwardzalnej, z dodatkiem kawy, dzięki czemu pięknie pachną, jeszcze są inne olejki i przyprawy. A najpierw to trzeba ulepić, wysuszyć, suszenie około no, dwóch, trzech godzin w zależności, no i jeszcze później malowanie.
Rękodzielnicy nie zapomnieli także o najmłodszych uczestnikach festiwalu. Zuzanna Wróblewska przygotowała dla nich pluszaki, które sama szyje.
Szyję je nitką i igłą, tak jak to powinno być robione. E, Nie mam maszyny, zbieram na maszynę. Czasami chcę zrobić rybę, a wychodzi słoń. <laughs>
Dla dzieci zorganizowano również kreatywną zabawę, czyli malowanie sześciu ścian wyobraźni. Wraz z podopiecznymi, którzy uczęszczają na zajęcia plastyczne w Centrum Kultury Muza w Lubinie, każdy chętny mógł wziąć kredki i farby i namalować to, na co miał ochotę.
Wymyśliliśmy sobie sześć ścian wyobraźni. Przy tym jest grupa, która działa przy Centrum Kultury Muza, jest to grupa Trzy Kolory, dorośli, chodzą na rysunek i malarstwo i dzisiaj będą tworzyli te ściany. Dzieci i dorośli, wszyscy malują, rysują to, co chcą, ponieważ to ma być nasza wyobraźnia, także nie ograniczamy, nie narzucamy tematu. Takie działania artystyczne wspólne.
Festiwal Rękodzieła obchodził w tym roku swój jubileusz, dziesięć lat istnienia. Z tej okazji wystawcy, którzy co roku przyjeżdżają do Lubina, pletli wspólnie pajęczynę wspomnień.
Na tej pajęczynie, kiedy już będzie gotowa, bo to y, są nici, które oplatają y, taki jakby płotek, y, który wspólnie zbudujemy, przyczepimy zarówno zdjęcia y, zrobione w ciągu dziesięciu lat, pokazujące obecność różnych państwa wystawców na tym festiwalu, jak i piękne sentencje y, dotyczące afirmacji życia, radości i jakby zadowolenia z tego, co się robi.
Potężna nawałnica, która przeszła w sobotę nad Lubinem, przerwała dziesiąty Festiwal Rękodzieła. Dla wszystkich tych, którzy w tym roku nie mogli zawitać do Alei Kasztanowej, zapowiadamy, że kolejna edycja już za rok.
Trwa remont ulicy Rudnowskiej w Głogowie, jednej z najbardziej ruchliwych dróg w mieście. Wreszcie będą też nowe chodniki. Zabraknie jedynie ścieżki rowerowej, a cyklistów na tej ulicy jest sporo.
Na remont ulicy Rudnowskiej mieszkańcy, a przede wszystkim kierowcy czekali wiele lat. Nowe chodniki będą także w miejscach, gdzie wcześniej w ogóle ich nie było. Dobrych wieści nie ma jednak dla rowerzystów.
Czasami bywa tak, że pewne uwarunkowania w terenie powodują, że nie możemy się zmieścić na przykład ze ścieżką rowerową.
Ulica Rudnowska jest jedną z najbardziej ruchliwych w Głogowie. To droga wylotowa w kierunku Grębocic i Rudnej, a bliżej prowadzi między innymi na osiedle Krzepów. Rowerzystów tu nie brakuje, dlatego do powstania ścieżki rowerowej nikogo przekonywać nie trzeba.
Na pewno, tak, bo chodniki to w ten często można jeździć, jak jest pas czerwony, bo po białym stronie to nie można jeździć. No, także potrzebne jest.
No ruch teraz to nie jest jak za komuny, że, że, że człowiek musiał prowadzić. Teraz jest ruch, jak jesteśmy w Europie, no to Zachód, no w Unii, no to musi, musi tak być. Są na to pieniądze.
Dużo dzieci do szkoły jeździ rowerami, bo to, to w Nosocicach jest szkoła podstawowa i dużo dzieci jeździ rowerami do szkoły. No i przydałaby się, na pewno by się przydała ścieżka rowerowa.
Na pewno jest potrzebna, bo bardzo dużo osób czy na działki, czy tutaj gdziekolwiek chce pojechać, a teraz są nawet wakacje czy coś. I oprócz tego w ogóle widzę, że często, gęsto jeżdżą tutaj rowerzyści.
Piotr Poznański zapewnia, że gdyby była tylko możliwość zaprojektowania ścieżki rowerowej, to taka by powstała, ale sprawa nie jest jeszcze przesądzona. Jak dodaje zastępca prezydenta miasta, po zakończeniu remontu ulicy Rudnowskiej
Na pewno będziemy myśleć, jak dostosować nowo zbudowany układ komunikacyjny wzdłuż ulicy Rudnowskiej, czyli ulica wraz z chodnikami, jak to zoptymalizować, żeby także rowerzyści tam się czuli dobrze.
rowerzystom pozostaje więc cierpliwie czekać. Na razie wszyscy muszą jakoś przeżyć utrudnienia związane z remontem ulicy.
I to już wszystko w dzisiejszych wydarzeniach. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.